Hejka, to ja, znowu Eliza Kaki i chcę wam pokazać mojego słodkiego pyszczolka piesio. Nazywa się Diana. Ym, to zaczynamy, bo mam tylko do, do przekazania mojego czasu cztery minuty. A oto i nasz kocior.
Poznamy nastolatkę, która nie może jeszcze prowadzić, ale lubi polować na promocje. Może to dziwne, ale wolimy z nią nie zadzierać, nawet ja.
Klikuś. Co się tak patrzysz?
Zamożone kobiety. Żonaci mężczyźni.
Taka klata odporna. Ty gorylu, mój gorylu, odpoczywasz sobie na okienku, na kanapie, gdzie ogon jest tak. Dobra. O co, boisz się pokazać?
Włoskie zdrady.
Wow.
Premierowe odcinki od poniedziałku do czwartku o dwudziestej trzydzieści tylko na Discovery Life.
Cudna twoja łapka taka smarniała. Kiedyś miała tutaj rankę, ale już jej przeszło. Co patrzysz? Na picholka tam. Ach, patrzysz się. No dobra. To ja już może tylko sobie zrobimy coś takiego, że pokażę sobie coś wam słodkiego, takiego naprawdę. To znaczy nie słodkiego, tylko kogoś. Oho, mój telefon. Ale przyznam wam, że Piechu naprawdę był słodziutki. Kiedyś był taki mały, jeszcze wlepię tam no zdjęcia wezmę teraz jeszcze. To pa!